Minęła dwudziesta pierwsza trzydzieści. Miło mi powitać Państwa w niedzielę dwudziestego drugiego grudnia. Dziś zapraszam na jedno losowanie, losowanie Multilotka. W studiu witam Komisję Kontroli Gier i Zakładów, która zgodnie z regulaminem gier liczbowych będzie czuwała nad prawidłowym przebiegiem dzisiejszego losowania. Zanim jednak do niego przystąpimy, mam dla Państwa informację dotyczącą wczorajszego losowania dużego lotka, po którym stwierdzono jedną wygraną pierwszego stopnia. Szczęśliwy kupon został złożony w kolekturze trzy łamane przez sześćset dwadzieścia jeden w Rudzie Śląskiej. Jest to katowicki oddział totalizatora sportowego, a wysokość wygranej wynosi jeden milion trzysta osiemdziesiąt dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt siedem złotych. Zwycięzcy serdecznie gratulujemy. A teraz zapraszam Państwa na kolejne losowanie Multilotka. W kasecie maszyny losującej znajduje się osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, następuje zwolnienie blokady i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. czterdzieści cztery, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści trzy, sześć, sześćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia cztery, trzydzieści, jeden, szesnaście, siedemdziesiąt osiem, czterdzieści jeden, czterdzieści pięć, siedemdziesiąt cztery, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia dwa, dwa, siedemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt, sześćdziesiąt osiem. Powtarzam wynik losowania Multilotka, oto dwadzieścia wylosowanych dziś liczb.
czterdzieści cztery, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści trzy, sześć, sześćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia cztery, trzydzieści, jeden, szesnaście, siedemdziesiąt osiem, czterdzieści jeden, czterdzieści pięć, siedemdziesiąt cztery, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia dwa, dwa, siedemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt i sześćdziesiąt osiem. Na zakończenie naszego spotkania chciałam Państwa poinformować, że szóstego stycznia dwa tysiące trzeciego roku zakończy się sprzedaż losów loterii pieniężnej dwadzieścia jeden. Wypłaty będą jeszcze realizowane przez trzydzieści dni po zakończeniu sprzedaży. Informuję również, że trwa sprzedaż świątecznych zakładów specjalnych, których losowanie odbędzie się dwudziestego piątego grudnia. Przypominam Państwu, że losy totalizatora sportowego mogą być bardzo miłym świątecznym upominkiem. Dziękuję Państwu za udział w dzisiejszym losowaniu. Dziękuję kontroli Komisji Kontroli Gier i Zakładów. Państwa zapraszam jutro o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści na dwa losowania Multilotka i Twojego szczęśliwego numerka. Życzę Państwu miłego wieczoru. Dobranoc.